Co ty czujesz po 3 latach rosyjskiej agresji?
After 3 years of this war in Ukraine?
I feel
Czuję ból, wiesz, ból, że straciliśmy i tracimy nadal w tej chwili naprawdę dużo naszych istnień. Nie mogę się doczekać, kiedy to się skończy. Naprawdę mam nadzieję, że stanie się to bardzo szybko. Myślę, że każdy Ukrainiec musi zrozumieć i uświadomić sobie swoją rolę w tej wojnie.
think at the moment every single Ukrainian see what I feel personally, and the duty of every single, let's say, football player who is playing abroad, or even we need to speak out about it, because even now in Europe, some people, they
Jestem przekonany, że moim obowiązkiem, ale i każdego piłkarza, który gra za granicą, a może nawet w kraju, jest pomagać tak bardzo, jak możemy. Z drugiej strony musimy też o tym mówić. To bardzo ważne, bo niektórzy ludzie nawet teraz w Europie niestety zaczynają zapominać, że wojna wciąż trwa.
unfortunately, but with the fatigue, they start also, some players or some like member of the staff
Dzieje się to chyba ze zmęczenia. Nawet teraz, w ostatnich dniach, niektórzy zawodnicy lub członkowie sztabu pytają, jak wygląda sytuacja na Ukrainie i czy wojna wciąż trwa.
and come to me and actually ask me how is the situation in Ukraine, is it still war, you know? And of course people understand
Kiedy słyszysz takie pytania, to czujesz, że ludzie naprawdę mogą się tym tematem zmęczyć.
this is one of the duty to remind the world that there is still war.
Ale nie obwiniam nikogo. To jeden z moich obowiązków, aby przypominać światu, że wojna wciąż trwa. Korzystając z tej okazji i waszego kanału, chciałbym bardzo podziękować Polakom w całym kraju za całą pomoc, którą otrzymujemy od was każdego dnia.
The help, which we received and receiving every single day.
Wielu ukraińskich uchodźców mieszka w waszym kraju i wiem, jak nam pomagacie, więc naprawdę dziękuję wam z całego serca, ponieważ bez tej pomocy byłoby o wiele, wiele, wiele trudniej.
Widzisz jakąkolwiek możliwość, żeby Rosja wróciła do piłki nożnej?
Possibility to play against Russia national team or, for example, in Champions League against Russia football club?
Czy to jako reprezentacja narodowa, czy klubowo, na przykład do Ligi Mistrzów?
W tej chwili to coś, co nawet nie mieści mi się w głowie.
Something which is not even in my head. I don't know what will be for the future or in the future, but I mean, I have my
Nie wiem, co będzie w przyszłości. Ja mam swoje jasne stanowisko dotyczące tego kraju.